I witajcie w kolejnym naszym filmie. Jak pewnie widzicie za mną, jesteśmy w Poznaniu na targach karawaningowych. Właśnie żeśmy przyjechali i tak sobie tutaj chodzimy wśród tych kamperów i przyczep i podziwiamy te wszystkie pojazdy i szukamy jakichś nowości bądź gadżetów, które można by było sobie upatrzeć i ewentualnie kupić. Dopiero zaczynamy naszą tutaj wycieczkę po hali, także zapraszamy na tego vloga. Myślę, że będziemy Wam pokazywać może jakieś modele kamperów, przyczep, bądź też jakieś może gadżety karawaningowe. Także oglądajcie nas w dalszej części tego vloga. I rozpoczynamy zwiedzanie targów. Zobaczcie, jak, od jakiego od razu zaczynamy tutaj sprzętu. Taka potężna ciężarówka Mana. I zobaczcie, jakie duże koło. Misia jest wielkości koła. Takie potężne koło. Szkoda, że nie można wejść do środka, bo byśmy Wam pokazali. A teraz idziemy w kolejne miejsce. Ogólnie jesteśmy tutaj w strefie campervanów. Podoba się? Może takiego kupimy? Miłosz, takiego kupujemy? Czy mniejszego?
Takiego.
Takiego dużego? A widzicie, jakie duże koła tam są? Takie jak ty. I dochodzimy w kolejne miejsce. Jesteśmy teraz na stoisku Furgon dla Ciebie. A tu zobaczcie, campervan Świat według Bandich, który aktualnie jest na sprzedaż, więc jak ktoś by chciał, może kupić tego vana. A teraz zobaczcie, jakiego spotkaliśmy tutaj kampera prawdopodobnie. Jest to kamper przyszłości, Skydancer. I spróbujemy wejść do środka i pokażemy Wam, jak on wygląda właśnie wewnątrz. No i tak wygląda w środku, zobaczcie. Duże łóżko, podwójne, kuchnia. No i tutaj przestrzeń kierowcy i pasażerów. A z tyłu ogromny bagażnik. Zobaczcie, trzy rowery wchodzą. Jeszcze jest tyle miejsca. Jak możecie zobaczyć, strefa campervanów jest naprawdę obszerna w tym roku. Jest z czego wybierać. Tutaj nawet, zobaczcie, jest potrójne łóżko piętrowe. Także myślę, że jak ktoś szuka campervana, to coś na pewno dzisiaj by tutaj znalazł. A my idziemy teraz na kolejną halę. Jesteśmy teraz w strefie offroadu. Jak możecie zobaczyć, nawet Porsche można jechać sobie na dzikusa. Ma zamontowane na dachu koło zapasowe na jazdy. Można też kupić taką zabudowę na pick-upa, w której można sobie mieszkać jak w przyczepie bądź kamperze. Oczywiście dużo mniejsza.
Jest też amerykański bus Ram. I zobaczcie, jaki to jest kolos. Na górze namiot dachowy, z tyłu jeszcze przedsionek. I robi się naprawdę monstrum do podróżowania. Przyszliśmy teraz w kolejne miejsce, miejsce Tour Salon. Jesteśmy przy busie, busem przez świat, przy ich nowym busie. Zaraz próbujemy zobaczyć, jak on wygląda od środka. I weszliśmy do busa, busem przez świat. I zobaczcie, tak on tu wygląda w środku. Miłosz coś tam szuka. Czego tam, Miłosz, wypatrujesz? Deskorolka ci się spodobała. Zapewne. I tak się prezentuje. Powiem wam, że jest duży, a tu jeszcze dodatkowo jest do góry spanie w tym namiocie dachowym.
Ja mam pomysł.
No.
Schowamy się tam i pojedziemy z nimi na wycieczkę.
I pojedziemy z nimi. Dokładnie.
W jakąś podróż nas zabiorą.
To my idziemy się chować i może coś jeszcze nagramy, jak się nam uda wyjść. Zobaczcie, ile tu w ogóle ludzi czeka do nich. Oni tam chodzą, rozdają autografy i książki sprzedają. Chyba najbardziej oblegane stoisko na całych targach. Dobra, ale my uciekamy, żeby nie blokować. Niech też inni sobie tutaj popatrzą, jak on wygląda w środku. To jeszcze pokażemy wam, jak wygląda od tyłu ten bus. Zobaczcie, ile tu mają przyrządów do podróżowania i narzędzi, siekiery i różne tutaj tego typu narzędzia. Jest deskorolka.
Tam się schowamy zaraz.
Tam się schowamy? To może i tam się schowamy. Także drzwi tylne robią za taki bagażnik na narzędzi, a Miłosz tu się chowa i pojedzie. To pa! Tak właśnie prezentuje się stoisko busem przez świat. Ola z Karolem sobie robią zdjęcia z każdym. To czeka w tamtej dużej, ogromnej kolejce. Nie wiem, czy będziemy czekać. Zobaczymy. I wróciliśmy już tutaj poglądać sobie przyczepki. Zobaczcie, jaką adrę żeśmy spotkali. Bardzo podobna do naszego układu. Łóżeczka piętrowe z tyłu. Tutaj stolik. Miłosz zdjęcia robi. No i tam jest jeszcze toaletka, więc bardzo podobna. I chyba jedna z tańszych przyczep dzisiaj na targach, bo kosztuje sto tysięcy. A tak to ceny chyba poszły, no troszkę to tak, troszkę mało powiedziane, że tak powiem.
Troszkę w górę.
Wystrzeliły w górę, z tego co tak obserwujemy.
Fajna przyczepka. Taka niczym nasza.
Ogólnie nam się bardzo podoba, no jakby była to ciutkę większa. No ale ogólnie całkiem fajna.
Fajna.
Oczywiście nie może zabraknąć też takich kamperów, czyli Morello. Zobaczcie, jaki gigant. Ogólnie to ten rodzaj kampera może z tyłu zabrać Fiata pięćset. Zaraz wam to pokażę. Jaki ma duży bagażnik. I tak właśnie wygląda bagażnik tego Morello. U góry rower, a tu są normalnie najazdy. Fiat pięćset może zaparkować. I tu jeszcze wam pokażę od boku, jak wygląda ten bagażnik. No ogromny. Tylko gdzie takim dużym podróżować? Masz jakiś pomysł?
Nie mam pomysłu, ale widzieliśmy już gdzieś takiego dużego, nie?
To jest w Norwegii.
W Norwegii, tak mi się wydawało.
Taki ogromny stał koło nas na parkingu. Czyli tak prezentuje się stoisko Morello. Tu są mniejsze kamperki. A my teraz idziemy na drugą stronę, gdzie stoi prawdziwy kamper. Czyli wersja amerykańska na Fordzie. I zaraz wam pokażemy, jak on wygląda w środku. Ale zobaczcie, jak jest potężny. Dzieciaki już tam wchodzą. Zaraz zobaczymy. Wchodzimy do środka i teraz zobaczcie, jak on jest potężny. Praktycznie jak nasza przyczepa z tyłu, łóżeczko. Tu jest toaletka. Zobaczcie, jaki duży prysznic. Ile tu jest szafek. Mikrofala. Duży zlew. I taka ogromna lodówa. I tak się właśnie prezentuje amerykański kamper, którego można wynająć i podróżować po Ameryce. Piszemy się na takiego. Fajny. Tu jeszcze pokażę wam bagażnik, jaki on ma. Także bagażnik też potężny. To jest jedna chyba z większych wersji. No i do góry jeszcze oczywiście jest łóżko, którego wam nie pokazałem. Także kamper gigant. A my idziemy dalej oglądać już tym razem mniejsze wersje, takie europejskie. Tym razem jesteśmy w przyczepie jakby naszej. Nie tak do końca, ale w detlefsiku. Takim dużym detlefsiku. Zobaczcie, tutaj jest podkowa. Miłosz tutaj już kombinuje coś przy kuchni, będzie gotował. Jaki duży ogólnie jest blat w tej przyczepie.
No i tu zobaczcie, jest taki inny układ, bo jest w poprzek. Łóżko małżeńskie i z tyłu na całej szerokości jest toaleta. Z prysznicem, też dość dużym, jak na przyczepy. No i tu jest kibelek. I taka duża dwuośka.
Włośka?
Dwuośka. Tylko jedyny minus, że są tylko dwa spania tak naprawdę, bo jest podkowa. No i to łóżko małżeńskie. Także dzieciaki miałyby problem, żeby tutaj gdzieś spać. No chyba wiadomo, że to można rozłożyć to łóżko, no ale tak bardziej to już jest kłopotliwe. A teraz jesteśmy jeszcze w jednym dethleffsie, ale zobaczcie, jak jest wykończony. Wszystko jest w bieli, szafeczki, co przeważnie ludzie malują sobie, żeby tak zrobić, a tu jest oryginalnie. I praktycznie układ taki jak u nas, tylko że tu jest podkowa, a jak wiecie, u nas są dwie takie sofy małe. Także bardzo podobny układ jak nasz, a wręcz identyczny. Dla odmiany weszliśmy jeszcze do kamperka, też dethleffsik na Fordzie. Tylko że taki malutki, łóżeczko i w sumie tylko stolik, nie ma więcej spania. Więc malutki odpada.
Malutki.
Idziemy szukać dalej. Jak sami widzicie, pojazdów tutaj na tych targach jest naprawdę multum. To jest jeden tylko z pawilonów, numer pięć. Stoi tu Adria, Knaus. Gdzieniegdzie stoją kamperwany. A my idziemy w kierunku pawilonu numer cztery, gdzie stoją vanlifersi. Weszliśmy teraz do strefy retro. I zobaczcie, jakie tutaj stoją maszyny. Fiat sto dwadzieścia pięć P. Tutaj motorynka. A tutaj żuk przerobiony na campervana. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj dużo takich unikatowych pojazdów. No i wchodzimy teraz w strefę van life'u. Po lewej stronie kampermaniacy. A tutaj kapitan przyczepa zapewne coś opowiada o swoich akumulatorach i panelach. Oczywiście jest kapitan. Zobaczcie, jaki piękny kamper.
A teraz przyszliśmy do Mentosa z Cube Away i zaraz wam pokażemy, jak on wygląda w środku. Obecnie ich nie ma, bo gdzieś poszli. Zaraz mają wrócić. Idziemy zobaczyć, jak on tutaj wygląda. Także zajrzymy do środka. I tak się Mentos prezentuje na żywo.
Pięknie. Pięknie tu macie.
Teraz przyszedł czas na kamperki. Zobaczcie, jesteśmy w kamperku z alkową. Chyba takie najlepsze rozwiązanie jak dla naszej czwóreczki. Duże łóżko. I tu ogólnie jest taki rozstaw, że to miejsce do jedzenia właśnie jest taką jedną ławeczką i z drugą. Te fotele są oddzielone właśnie tutaj strefa jezdna od strefy takiej mieszkalnej, co nam właśnie pasuje. A z tyłu, a z tyłu łóżeczko takie duże właśnie.
Szkoda, że nie ma łóżeczka piętrowego, ale może to i dobrze, bo większy jest bagażnik.
Wtedy jest większy bagażnik. No tak jak zapewne wiecie, to łóżko piętrowe, to dolne zabiera właśnie przestrzeń bagażową. Jak się dzieciom podoba,
Fajnie, fajnie.
to super. Także,
Mi też się podoba.
także no, trzy kropki. Idziemy dalej.
Także będziemy myśleć.
Teraz przyszliśmy do przyczepek takich, zobaczcie, w stylu retro, Eriba. Jesteśmy ciekawi, jak one właśnie wyglądają w środku. I już Wam pokazujemy. Oczywiście dach podnoszony, bo one są ogólnie niższe tutaj do tego poziomu. Tu jest takie duże łóżko. Z tyłu przyczepy. Aneks taki kuchenno-jadalny. No i zobaczcie, tam jest stolik, można sobie zjeść. A tu co jest toaletka? A tu jest toaletka. Więc taka mała, fajna przyczepka. A tu jeszcze jest szafka. I tu jest cała elektrownia z piecykiem na dole. Czyli szafeczki zostają tylko te, co są tutaj wokoło. Dość fajna.
To jest podnoszony dach?
Ciekawe, ty, tak, tylko właśnie ciekawe, jak działa ten dach, bo tu jest no ogólnie chyba taki na bardziej cieplejsze klimaty.
Chyba tak.
No ale widzieliśmy już kilka takich przyczepek jeżdżących po ulicach, więc ludzie kupują. Cena może niezbyt najniższa, bo chyba trójka z przodu?
Nie wiem, jeszcze nie patrzyłam.
Zaraz, zaraz sprawdzimy, chyba że gadam głupoty, to zaraz się poprawię. A cena trochę przesadziłem, bo sto sześćdziesiąt tysięcy, no ale i tak dużo jak za taką przyczepkę.
No i tak powolutku już zmierzamy w kierunku wyjścia. Pokazaliśmy Wam troszeczkę tych przyczep i kamperów. Może niezbyt wiele, bo naprawdę było dzisiaj bardzo dużo ludzi i ciężko było cokolwiek nagrywać. No ale troszeczkę macie obraz, jak to wygląda. Cenowo no jest na pewno dużo drożej niż do tej pory. Jedynie przyczepy Dethleffsa są w takiej miarę przystępnej cenie. No i Adrie w sumie też, a reszta to naprawdę bardzo drogo. Także my powolutku będziemy wracać do domku i widzimy się w kolejnym filmie. Także do następnego vloga. Na razie, cześć.